Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia przepisu na pyszne pączki na tłusty czwartek i nie tylko. Są to pączki hiszpańskie zrobione z ciasta ptysiowego. Z podanych składników wychodzi ich około trzydziestu. Bardzo gorąco zachęcam Was do ich zrobienia i zapraszam do obejrzenia filmiku. Do zrobienia pączków zużyję dwieście gramów przesianej mąki pszennej, cztery jajka, sto gramów masła, szczypta soli oraz szklanka wody. W garnku zagotowuję szklankę wody razem z masłem oraz szczyptą soli. Kiedy woda się już zagotuje, masło rozpuści, zmniejszam pod garnkiem grzanie, a do garnka dodaję przesianą mąkę i całość teraz bardzo dobrze wymieszam ze sobą. Gotowe ciasto będę zaparzać do momentu, kiedy składniki się ze sobą ładnie połączą, a ciasto zacznie odchodzić od ścianek garnka, tak jak widzicie. Już się to dzieje. Ciasto odstawiam do ostygnięcia. Ostudzone ciasto zmiksuję teraz mikserem ręcznym i będę dodawać po jednym jajku. Ok, zmiksowane ciasto jeszcze dobrze przemieszam. Jak widzicie, ciasto ma taką dość kleistą konsystencję. Jest dobrze wymieszane. Ok, wyrobione ciasto przełożę teraz do rękawa cukierniczego i użyję takiej tylki gwiazdki.
Przełożone ciasto wyciskam do końca. Dobrze zakręcam końcówkę, żeby ciasto było zwarte w woreczku i nie wyciekało tutaj u góry. Do smażenia pączków potrzebny będzie również olej, który sobie w międzyczasie nagrzeję. W czasie, kiedy studziło mi się ciasto na pączusie, powycinałam sobie z papieru do pieczenia kwadraty. Wielkość waszych podkładek zależeć będzie od tego, jak duże chcecie pączki. Od tego również zależeć będzie ich ilość. Ja tu przygotowuję sobie podkładki na takie średnie pączki. Myślę, że o takiej wielkości będziecie potrzebowali ich gdzieś około trzydziestu. Następnie na wycięty papier wyciskam kółka. I tak uformowane pączki będę teraz smażyć na rozgrzanym oleju. Na rozgrzany olej wrzucam pączki razem z papierem, papierem do góry. Papier ściągamy szczypcami, schodzi bardzo prosto i przekładam go na talerz. Pączki nam w międzyczasie podczas smażenia wyrosną. Sprawdzamy kolor, przewracając je na drugą stronę. Chcemy uzyskać taki jasno-złoty kolor.
Usmażone pączusie wykładam teraz na talerz wyłożony papierem. Do zrobienia lukru do pączków zużyję dwieście dwadzieścia pięć gramów cukru pudru, dwie łyżki soku z cytryny oraz dwie trzy łyżki gorącej wody. Wodę będę dodawała stopniowo. Zużyję tyle wody, ile będzie potrzebne do uzyskania właściwej konsystencji lukru. A więc tak, na początek dodaję cytrynę, a raczej sok z cytryny. Następnie wymieszam i stopniowo dodawać będę gorącą wodę, cały czas mieszając. Lukier trzeba dobrze wymieszać, tak żeby nie było w nim żadnych grudek. Ja dodam jeszcze odrobinę wody. Lukier ma być gęsty, ale lejący. Wystudzone pączki zanurzam w lukrze i odkładam na talerz. Ok, moje pączusie są już gotowe. Niektóre z nich posypałam tutaj taką posypką czekoladową, a niektóre zostawiłam tylko z lukrem. Spróbujemy pączka. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Są super leciutkie. No i oczywiście bardzo smaczne. Bardzo Wam je polecam. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie polubienia i subskrypcje. Jest mi bardzo miło, że już Was tylu jest na moim kanale. Zachęcam Was do dalszego subskrybowania, by móc zobaczyć następne filmiki. Teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!